Mówisz kamera sportowa, myślisz GoPro. No, ta firma nie bez powodu zrewolucjonowała rynek parę lat temu i do tej pory jest tak naprawdę liderem, jeżeli chodzi o te małe, fajne urządzenia do rejestracji ciekawych ujęć naszego życia. Jeśli chciałbyś kupić GoPro początkiem dwa tysiące dziewiętnastego roku i zastanawiasz się, jaki model by to wybrać, czy to nowy, czy to używany może, ten filmik jest właśnie dla Ciebie. Zapraszam więc do oglądania. Film oczywiście trzeba zacząć od najnowszej kamery Hero siedem Black. Czy każdy potrzebuje najnowszej, najlepszej kamery od GoPro? Według mnie nie. Oczywiście, jeżeli potrzebujesz bezkompromisowej jakości, najwyższych parametrów i jesteś w stanie wydać tysiąc osiemset złotych na to urządzenie, to oczywiście nie zastanawiaj się nad czymkolwiek innym, tylko leć do sklepu i bierz tą kamerę. Zdecydowanie to będzie najlepszy wybór, jaki możesz osiągnąć aktualnie na rynku. Ale jeżeli nie stać cię na taki wydatek, jest to dla Ciebie zdecydowanie za dużo, no to może zainteresuj się niższymi modelami kamery GoPro Hero siedem albo na przykład używanymi. Jeżeli mamy do wyboru trzy modele GoPro Hero siedem, to czym one się różnią? GoPro Hero siedem Black nagrywa cztery K sześćdziesiąt klatek, Full H D dwieście czterdzieści klatek, posiada hyperlapsa, no ogólnie jest dopasiona na maksa, H D R, G P S, możliwość streamowania. Jeżeli chodzi o te niższe modele typu Silver i White, nie mają cztery K sześćdziesiąt klatek, mają natomiast cztery K trzydzieści klatek i odpowiednio dla White'a tysiąc czterysta czterdzieści p i sześćdziesiąt klatek. Tak, White nie wspiera nawet cztery K przy trzydziestu klatkach. No trochę bieda, no ale coś za coś. GoPro Hero White jest prawie dwa razy tańszy od Hero siedem Black, gdzie Black kosztuje tysiąc osiemset, a White kosztuje tysiąc złotych. Ceny oczywiście ze strony oficjalnej polskiej GoPro. Czy Hero siedem Silver jest opłacalne? Przy cenie tysiąc czterysta złotych według mnie nie. Owszem, mamy cztery K trzydzieści klatek, mamy Full H D sześćdziesiąt F P S ów, jest stabilizacja cyfrowa, jest, yy, W D R, to jest odpowiednik H D R-a taki od GoPro, ale jeżeli nie ma czegoś, co było w kamerze z poprzedniego roku, którą można używaną kupić za około tysiąc dwieście złotych, bo tyle mniej więcej kosztuje GoPro Hero sześć Black, a posiada ono cztery K sześćdziesiąt F P S, Full H D dwieście czterdzieści klatek, G P S, no to czemu mamy płacić większe pieniądze za coś gorszego? Okej, ja rozumiem, że to płacimy za sprzęt używany jednak, nie jest to nówka sztuka prosto ze sklepu, ale no w, ta, w tych kamerach rzecz, która się najbardziej zużywa z czasem, czyli bateria, możemy wymieniać. Wręcz trzeba, no bo jeżeli chcemy nagrywać dłużej, no to jedna bateria nie starczy nam na cały dzień nagrywania. Choć i tak GoPro zaliczyło pod tym, e, kątem bardzo duży postęp między starymi modelami, jak nie wiem, dwa, cztery, pięć, a tym, co ja mam aktualnie w Hero siedem Black.
Tak więc, jeżeli to ma być koniecznie nowa kamera, no to okej, Hero siedem Silver będzie całkiem niezłym wyborem, choć troszeczkę przepłaconym. Według mnie cena tej kamery jest lekko zawyżona, powinna kosztować ze dwie stówki mniej. Ale jeżeli y, możesz kupić używaną, to gorąco zachęcam do kupienia Hero sześć Black, która będzie właśnie ze dwie stówki tańsza, a parametrami zdecydowanie, zdecydowanie lepsza. Okej, Hero siedem White. Czy to w ogóle do czegokolwiek się nadaje? <laughs> Kamera za tysiąc złotych, nie nagrywa w cztery K, mamy Full H D sześćdziesiąt klatek i tysiąc czterysta p też sześćdziesiąt klatek. Brak H D R, ale mamy Protuna, mamy G P S-a. I tak jak wszystkie kamery Hero siedem wspierają GoProwe szybkie ładowanie, czyli pięć woltów i półtorej ampera. Całkiem fajnie. Natomiast tysiąc złotych, kolejna. Tutaj najważniejszym elementem jest cena. Czy tysiąc złotych jest yy, dobrą ceną jak za takie parametry kamery? No znowu się przyczepię, no nie. Według mnie znowu powinno być to około dwieście złotych mniej. Wtedy ta kamera byłaby fajniejszym kąskiem dla ludzi, którzy poszukują nie aż takich bezkompromisowych osiągów pod względem rozdzielczości, klatkażu czy możliwości jakości samego nagrywania. I co? I za tysiąc złotych, jak patrzyłem dzisiaj na aukcjach, mniej więcej, bo to jest dziewięćset, tysiąc złotych w zależności od akcesoriów, które otrzymujemy, można dostać GoPro Hero pięć Black, które totalnie miażdży już tutaj nasze Hero siedem White. I pytanie, czy potrzebujemy coś, co będzie brand new na gwarancji dwuletniej i mm, dłuższe wsparcie miało? Czy zadowoli nas kamera, która na rynku już na dobrą sprawę jest trochę ponad dwa lata, ale równie dobrze może być używana kilka miesięcy albo rok, bo leżaki magazynowe ktoś mógł kupić niedawno, a ma cztery K trzydzieści klatek, Full H D sto dwadzieścia klatek, gdzie siedem White Full H D ma sześćdziesiąt klatek, a cztery K w ogóle nie obsługuje. A obie kamery posiadają G P S-a na przykład. I obie kamery posiadają jakąś stabilizację tą. Może nie hyperlapsa, ale tą stabilizację cyfrową. Fajną już. Okej, ostatnia kamera z GoPro, jeżeli chodzi o nowe GoPro Fusion. E, kamera z najdroższa, jeżeli chodzi ze stajni GoPro, jedna z najdroższych w ogóle kamer sportowych na rynku, ale troszeczkę różniąca się od wszystkich innych GoPro, bo jest to kamera trzysta sześćdziesiąt i tak naprawdę nie ma jej do czego porównać, jeżeli chodzi o używane GoPro, a i ogólnie o kamerę trzysta sześćdziesiąt to kiepsko jest tutaj z porównaniem do jakiejś innej. Jeżeli macie fajne porównanie do innej kamery trzysta sześćdziesiąt, to śmiało piszcie w komentarzach, chętnie, e, poczytam i możemy podwagować, e, do jakiej warto by było porównać to GoPro Fusion, które kosztuje no dwa tysiące osiemset złotych, to już jest kupa pieniędzy. Okej, na mojej liście zostały mi dwie kamerki. Jest to Hero cztery Black, czyli moja poprzednia kamera GoPro, oraz Hero pięć Session.
Czy one nadal są użyteczne, czy się nadają do czegokolwiek, czy warto je w ogóle nadal kupować w dwa tysiące dziewiętnastym roku? Moja odpowiedź jest następująca. Aktualnie potaniały do takiego stopnia, że warto w nie inwestować. I szczerze, jakbym miał zainwestować w Hero siedem White, to chyba wolałbym zainwestować w Hero cztery Black i dokupić jakieś fajne akcesoria do tego, na przykład gimbala. Owszem, to wszystko zależy, do czego to będziemy używać i czy jesteśmy uparci na to, żeby to było brand new, czy zadowala nas to, że jest to kamera już jednak używana. Hero cztery Black możemy kupić za około siedemset osiemset złotych, e, z takim podstawowym zestawem akcesoriów, ale ceny dochodzą też tu spokojnie do ponad tysiąca grubo. Co nam oferuje? cztery K trzydzieści klatek, Full H D sto dwadzieścia klatek, e, Wi-Fi, Bluetooth, nie ma G P S. To jest akurat, e, przewaga Hero siedem White nad Hero cztery Black. Czy Hero pięć Session, e, jest, e, do czegoś użyteczne? No jest to troszeczkę inna kamera niż wszystkie GoPro do tej pory omówione. E, kosztuje około osiemset złotych na aukcjach, jak patrzyłem, cztery K trzydzieści klatek, Full H D dziewięćdziesiąt klatek, no tutaj trochę dziwnie według mnie, że nie jest to wielokrotność, e, systemu N T S bądź P A L. I ma Wi-Fi, ma Bluetooth, ma stabilizację, a Hero cztery Black jeszcze nie ma stabilizacji, więc pod tym względem White troszeczkę lepiej wypada. Nie ma też G P S-u, no ale jest ultra kompaktowa, ultra mała. To wielu przekonało do tego, że, żeby tą kamerę po prostu kupić. Jest dużo, dużo mniejsza od i tak już stosunkowo małej Hero tam cztery czy Hero pięć i tak dalej. Tak więc podsumowując materiał, jeżeli potrzebujesz kamery, która będzie bezkompromisowa i chcesz mieć możliwie jak najlepszą jakość, jak najlepszą stabilizację i wszystko naj, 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 śmiało bierz Hero siedem Black. Jeżeli nie potrzebujesz wszystkiego naj, naj, naj oraz nie masz tyle pieniędzy, żeby kupić GoPro Hero siedem Black oraz nie jest wymogiem to, żeby kamera była nowa, śmiało możesz się zadowolić i kupić GoPro Hero sześć Black czy GoPro Hero pięć Black. A nawet GoPro Hero cztery Black ma jakiś jeszcze sens w dwa tysiące dziewiętnastym roku, natomiast powoli bym już raczej zaczynał szukać od tego minimum pięć Blacka, który już ma jakąś stabilizację, a stabilizacja no, w tego typu kamerze jest bardzo pożądana. Czy GoPro Hero siedem Silver oraz GoPro Hero siedem White się do czegokolwiek nadają? No owszem, nadają się. Natomiast według mnie są kapkę za wysoko wycenione i o ile jeszcze White, y, plasuje całkiem dobra cena, około tysiąca złotych, pewnie da się kupić za dziewięćset może przy promocji. Tak, Hero siedem Silver, no szczerze, ja bym nie kupił. Wydając tysiąc czterysta, no to pewnie na promocji poniżej tysiąca ośmiuset kupi się siedem Black, a jeżeli nie, to można zaoszczędzić zawsze te dwieście złotych i kupić sześć Blacka, który no totalnie deklasuje nasze siedem Silver.
Więc ta kamera troszeczkę dla mnie nie ma sensu. Oczywiście mówię tutaj o siedem Silver. GoPro Fusion tylko dla wąskich zastosowań, tylko dla wąskiego grona. pięć Session dla kogoś, kto potrzebuje ultra kompakta. I tyle. Tak więc każdy z Was musi sobie odpowiedzieć na pytanie, czego potrzebuje, jaki ma budżet i czy z czegoś jest w stanie zrezygnować, bądź nie, wtedy wybrać którąś z tych kamer, które są aktualnie dostępne na rynku. Ja już swoją wybrałem. Mam nadzieję, że filmik Wam się przydał i pomógł w wyborze. Mówił Chemik. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę bądź w dół, napisać komentarza, gdzieś tu subskrybujka się pojawi. Ja się w tym filmie już z Wami żegnam. Mówił Chemik i do zobaczenia w następnych produkcjach. See ya!